Siema, witajcie, jestem Lemoniada i w dzisiejszym filmie no bardzo dużo razy już przechodziliśmy tą szkołę i nie wiem, czy się udało.
Który to ty?
Oby tak, oby tak.
Ja nie chcę z tobą!
No to Tymek, weź dołącz. A nie, nie ma wolnego miejsca.
Gdzie?
No to rip.
Jeszcze są tobą.
Nie, bo ty nie możesz do mnie dołączyć, patrz. No nie, nie dawaj tej galerii. Nie, planta też nie. Brawo.
Ja dałem. W ostatniej chwili dałem.
Daj playera, bo na infekcji no to się nawet...
Gówno się zesrasz.
I trzeba od nowa nagrywać. Dobra, to się usunie. Tego dzieciaka. Obyś Tymek ty był. Jest!
Ja ty Chleb śmierci.
Tymek! W ogóle polecam wbić, bo teraz trwa premiera.
Wreszcie.
Pewnie jak wy to oglądacie, no to już nie ma tej premiery. Dobra, tutaj do nas mówi kalkulator i lecimy.
Lec. O, ja mam babę.
Tymek, graj.
Ja mam babcię Piggy.
No Tymek i Babcia Piggy to jest ten sam skin normalnie.
No nie wiem. Dobra, więc tam.
Jestem zdziwiony bardzo.
Uuu, ja. Nie wiem?
I ty, Tymek, stój na, na wejściu do szkoły może.
Nie.
No to co, będziesz stał i mnie łapał cały czas?
Nie ciebie.
Dobra, teraz na górę. I już to ogarniam, bo wcześniej przegraliśmy, bo był kamper. Tymek, weź nie stawiaj wszędzie tych pułapek.
Okej, no to w jednym miejscu ci, że koło tego będę stawiał. Tylko.
Dobra, ktoś tam otworzył, pewnie zielony to był.
Jeszcze mam dwie pułapki.
To możesz nam coś normalnego zużyć, a nie.
Okej, mam jeszcze jedną, to nie postawiam jej.
W ogóle, ale się musiałem wysilić, żeby podejść do niebieskiego. Wrench. Kozacko.
Infekcja spróbuję przyjść do mnie. To od razu zdechnie. Może nie.
Biały klucz!
What?
Otworzyli Tymek ten, tutaj. Ale się nie martw.
Biały już?
O, ja się będę musiał tam zostawić, no niestety.
To teraz po książkę będzie trzeba iść. Co? Co, Tymek?
Powiedziałeś takim głosem. Iść.
Otworzyli zębatki.
What?
Tak?
Nie jedną. Tylko zieloną. Okej, będę stała.
Czyli, że otworzyli już bany.
Będę tu stała.
Tymek, wy odejdź. Precz, Tymianek. Tymek, bo ja mam ten. Przesuń się, bo... Tymuś, bo ja mam jeszcze ten. Idę szybko po młotka i po biały klucz.
No to ja postawię tę pułapkę jedną.
Nie.
Jedną.
Nie idź na dół, Tymek! Czemu wszystkim chcesz utrudnić grę? A głównie mi. Chcesz zrobić tak, żebym nagrywał ten film dwa tysiące razy.
Okej.
dwa tysiące dwadzieścia, może tak jak dom.
Tu postawiłam, tu, tu.
Ja cię, Tymek, bo ty... Ty tu zbudowałeś pole minowe.
Nie da się tu przejść, ten tu nie chodźcie do mnie.
Dobra, nie wzięli białego.
Tu. To jest pole normalnie.
Tymek? Nie. Nie. Dobra, udało się w cztery minuty. To będzie chyba najszybszy film. Wow. O, Tymek, popatrz się. I teraz szpital.
Teraz będzie szpital. Jaki ryjek. <laughs> Na mój ekran to jakiś ryjek. <laughs>
Dobra. Czyli przeszliśmy już ten chapter tak szybko? Dosyć szybko. No dobra. Więc jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli chcecie więcej Piggy, to piszcie w komentarzach.
O, Tomek!
Teraz y, tutaj będzie zakończenie na pięknej grze.
No, bardzo piękny. Zaraz ciebie jeszcze tu ktoś przyjedzie.
Dobra, i na takim tle się y, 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 żegnamy. Ja byłem Lemoniada, ze mną był Tymek. <laughs> I w taki śmieszny sposób się żegnamy. Siema! Tu, tu, tu.